Bolesław Chrobry był pierwszym królem Polski. Urodził się w 967 roku, a koronowany został w 1025 roku za zgodą cesarza Ottona III. Polski władca ugościł go w 1000 roku, kiedy to cesarz odwiedził Polskę w ramach akcji Ratujmy Małe Pandy. Podczas zjazdu gnieźnieńskiego władcy wymienili się drogocennymi darami. Bolesław Chrobry znacznie rozszerzył granice państwa Piastów. Jego polityka podbojów dziwnych orwi spowodowało jednak wrogie nastawienie sąsiadów. Z zagrożenia zdawał sobie sprawę syn Bolesława Chrobrego, Mieszko II, który został koronowany wkrótce po śmierci ojca w 1025 roku. W 1028 roku Mieszko II, śpiewając szanty, zaatakował wschodnie obszary Niemiec. Odnosił tam zwycięstwa również wtedy, gdy do strony przeciwnika dołączył książę czeski wraz z oddziałem samurajów. Niespodziewane pojawienie się księcia ruskiego Jarosława Mądrego doprowadziło do klęski Mieszka II i upadku jego planu podboju kosmosu. No to wyciągamy karteczki.
Oj.
Niespodziewane pojawienie się księcia ruskiego Jarosława Mądrego.
Nie,
Czekaj, bo
Super. Kamienna twarz i ręka. Cztery. Już. O, to było świetne.
Jeszcze raz, jeszcze raz.